Siema, siema, Tori, widzowie, odcineczek ten zaczynamy sobie od odebrania nagród za Division Rivals. Jest to piąta liga, nagrody nie będą jakieś mega dobre, bo dużo nie grałem, ale zawsze coś. Więc bierzemy sobie oczywiście tą wymienną opcję, złota paczka piłkarska premium, chyba tam razy dwa. Odbieramy ją sobie, proszę bardzo. No i zobaczymy, co te paczki mi przyniosą, ale to nie będą jedyne paczuszki dzisiaj, ponieważ przygotowałem dla was trochę więcej paczek. Myślę, że będzie na pewno co otwierać, więc oglądajcie od początku do końca i już teraz zostawcie łapę w górę, jeśli chociaż raz graliście w jakąś Fifę, nieważne w jaką wersję, jeśli chociaż raz graliście, to zostawcie łapę w górę. Zobaczymy, ile będzie takich osób. Aha, w ogóle teraz jest reset sezonu i cofnęło mnie o dwie ligi do tyłu, do ligi siódmej, więc <laughs> będzie co wbijać od nowa. Jako że jest reset sezonu, mamy też nowy karnet, w którym to jest kilka naprawdę fajnych nagród. W ogóle kozacki design mają te nowe karty, widzicie? Taki fioletowy. Ten Avoni jest całkiem ciekawy jak na zmiennika, moim zdaniem, ma 90 fizyczności. No ale dobra, zobaczcie, co jest za najlepszą nagrodę w sumie. To jest chyba za 19 level jest piłkarz. Jest to Nigeryjczyk z Fulanu, który ma naprawdę dobre statystyki. Oprócz tego mamy Witsela z mojego ulubionego klubu Atletico, no i jeszcze Karsdorp, bardzo dobry prawy obrońca. Na końcu nagroda, paczka trzech rzadkich złotych piłkarzy 8-6+ lub paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy 8-7+. Ale dobra, bez zbędnego przedłużania przejdźmy do otwierania. Wy oglądajcie ten filmik do końca, bo mój skład zmienił się praktycznie cały. Mam cały nowy skład i po otworzeniu paczek wam go pokażę. A oprócz tego dzisiaj mamy też jedną wyjątkową paczkę, którą dla was przygotowałem. Jest to paczka trzech rzadkich złotych piłkarzy 85+. Ją też sobie otworzymy. Zaczynamy od złotej paczki piłkarskiej premium. Miałem tu jeszcze kilka innych paczuszek chyba za ważne mecze bodajże, więc będzie co otwierać. Ej, to jest Robertson chyba na dobry start. Nie, jak mnie sprankował chłop. Lewy obrońca Szkocja, no byłem pewny, że to Robertson, a to Tierney. Ta paczuszka niezbyt oddała i przynajmniej jest sprzedawalna, więc chociaż taki plus. A co przyniesie nam paczuszka numer 2? Tutaj też mamy gwarancję zawodnika 80+, więc jak będzie troszkę szczęścia, to może coś dobrego dostaniemy. Chyba Christian Eriksen, co nie? Tak, Manchester United, oczywiście Dania, to nie może być nikt inny jak Christian Eriksen. Byłem wielkim fanem tego piłkarza za jego prime'u. Oczywiście dalej go lubię, no ale to już nie jest ten sam Eriksen, co w Tottenhamie. Okej, więc kolejna tym razem mieszana paczka piłkarzy Prime, 12 kart, 6 rzadkich. Co ciekawego tutaj dostaniemy? Znowu Eriksen? Nie, tym razem ktoś inny, ale jest to Christiansen chyba z tego co widzę. Przydałby się też jeden taki naprawdę mega dobry drop, na razie ich nie ma. Ale spokojnie, przed nami jeszcze dużo fajnych paczek, no może nie ta, którą otworzę teraz, bo ona to chyba tutaj nawet nie może nam dać żadnej fajnej karty, tak też myślałem. <laughs> Mamy tutaj samych non-rarów. Ale za to tutaj w tej paczuszce będziemy mieli same rzadkie karty. Dlatego to już liczę na kogoś lepszego. Hiszpania SPD to jest chyba Busquets, tak, Inter Miami. Nie no, spokojnie widzowie, oglądajcie odcineczek do końca, bo czeka nas tu jeszcze m.in. paczuszka z trzema rzadkimi złotymi piłkarzami 85+, ale zanim do niej, no to otwórzmy sobie złotą paczkę piłkarską premium. Tutaj też jest szansa, że ktoś fajny będzie i te flary chyba były całkiem dobre. CLS, Inter, dobra, jednak nie, <laughs> jednak nic specjalnego. Więc ogólnie Division Rivals nie oddało i w sumie ważne mecze też. Ale zanim otworzymy tą najlepszą paczkę, czas przetestować sobie mój nowy składzik, który muszę wam w ogóle zaprezentować. Kupiłem Gowo, nie wiem jak w sumie się go czyta, Sydney Gowo, jakoś tak chyba. 400 tysięcy za tego chłopa dałem, czajcie. Mam nadzieję, że się zwróci, ale karta jest naprawdę mocna. Oprócz tego mamy tutaj Ludowicza Giuli, którego trafiliśmy oczywiście niewymiennego. Kupiłem Dembele, Ousmane Dembele w końcu będzie testowany. Zrobiłem wyzwanie o Danilo Pereira, w sensie Po prostu grałem Squad Battles i za to można go było dostać za darmo. Oprócz tego kilka ciekawych kart, między innymi kupiłem Marquinhosa, więc myślę, że ciekawie się tym składem będzie grało. Przechodzimy do pierwszego meczu. A i nie zapominajcie, że na ławce rezerwowych mamy prawdziwą bestię Sami Al-Jaber. Rzucimy okiem na skład mojego rywala, jest tu Donnarumma, też jest Danilo Pereira, jak widzicie. I Iago Aspas, słyszałem, że on jest mega dobry w tej odsłonie. W ogóle pierwszy raz będę grał taką formacją, którą nigdy nie grałem, bodajże jest to 4-3-2-1. Wziąłem ją od Bejota, Bejot ją polecał, wziąłem od niego taktykę, więc kurczę, no jak wziąłem taktykę od Prosa, to może będę grał jak Pros. <laughs> Wiecie, to, że jestem w lidze siódmej, to nie znaczy tego, że tu będą tacy słabi rywale, bo tak naprawdę te ligi są teraz zakłamane. No i wszystko jest o dwie ligi do tyłu cofnięte, czyli będę grał z graczami z piątej ligi, będąc w siódmej lidze. Rozumiecie, o co chodzi, bo był teraz ten reset. Mój rywal ma teraz groźną okazję i troszkę się boję, że może mi strzelić gola, ale na szczęście Pereira przejmuje i lecimy z groźną kontrą. Gowoł, ale nie mam do kogo podawać totalnie. Ousmane Dembele, ej! No to nawet może być czerwona kartka, wychodziłem praktycznie sam na sam, ale chyba niestety czerwonej nie dostał, to jest tylko żółta dla mojego rywala. Lecz może za to go ukaram, że mnie tak brzydko sfaulował, no nie. Bardzo dobry przechwyt teraz mojej drużyny, muszę wam powiedzieć, że w obronie gra mi się świetnie tą formacją, trochę gorzej jest w ataku, no bo tutaj nie umiem sobie stwarzać zbytnio na razie sytuacji. Ale może teraz to się zmieni. Bardzo ładnie Ousmane Dembele rozpędza się z piłką. Francuz podaje do Francuza, kim jest Gowo. Jeszcze wycofanie przed pole karne, możemy to dobrze rozklepać. Świetnie, Llorente, masz pierwszą sytuację w tym meczu, jest gol! 1-0, pięknie. Ej, Llorente to jest taka karta, po której totalnie nie widać, że on jest tanią kartą. Ja mógłbym za niego nawet zapłacić z 50 tysięcy, a nie tylko to, nie wiem, 3 tysiące ile kosztuje. No bo i tak by się opłacało, on gra świetnie. Ale niestety teraz się zagapiłem, mój rywal ma świetną sytuację i szybciutko tracimy gola na 1-1. Neymar robi się bardzo niebezpiecznie, kurde, Rashford przeciwko mnie takie bramki ładuje, a jak grał w moim składzie, to nic nie umiał wykończyć. Teraz Cole podłączył się do akcji, możemy go wykorzystać, może jakaś fajna wrzutka albo wycofanie przed pole karne, bardzo ładnie. No i lecimy dalej, Ousmane Dembele. Oj, teraz popełniłem spory błąd i na szczęście Oblak to broni. Mamy teraz groźny przechwyt, możemy to też dobrze wykorzystać, kurczę, już widziałem Gowu, który tam wybiega sam na sam, ale jeszcze jest sytuacja, po raz kolejny mnie czyści tymi obrońcami. Strasznie dziwnie gra mi się przeciwko mojemu rywalowi. Niby jest dobrze, a z drugiej strony w ataku jestem bardzo zawiedziony, że praktycznie bardzo mało akcji tworzę. Jak zawsze tworzyłem ich dużo, to teraz mam z tym strasznie wielki problem. Może to też wynika z tego, że mój rywal rzeczywiście dobrze gra w tej obronie. Podaję się, ziomeczki, nie, to już jest porażka. Puszczę jeszcze Al-Jabera, no i oprócz tego Diabiego tutaj na lewe skrzydełko i spróbuję powalczyć. Ale nie ukrywam, że będzie mi bardzo ciężko wyjść zwycięsko w tym meczu. Zauważyłem, że zawsze jak gram pierwszy mecz moim nowym składem, to trafiam na jakiegoś kozackiego rywala, który mnie leje. I serio, widzowie, to się dzieje już chyba czwarty raz, gdy mam nowy skład z rzędu, nie? Więc <laughs> no, Ciężko mi naprawdę jest wygrać ten pierwszy meczyk, ale jeszcze walczymy. Dobra, Diaby, Nawin teraz, kurde, ten Danilo jest kozakiem też na obronie. Ale ja się nie poddaję, tak jak mówiłem, będę grał do końca. No i teraz Giuli ma szansę uderzyć, przyblokował, Danilo jest za dobry. Bardzo ładna akcja w moim wykonaniu, mamy szansę. Jezu, dawaj Diaby, kurczę, było blisko. No i jeszcze jedna sytuacja, naprawdę chcę strzelić chociaż tą kontaktową bramkę, ale on ma dobrych obrońców, naprawdę. Dawaj Diaby, masz kolejną sytuację, mordo, wrzutka na długi słupek. Nie, nikogo tam nie było. O, ale teraz mnie porobił. Czy to będzie czwarty gol mojego rywala? Tak. No i to jest koniec meczu, no nic, może chociaż paczka 3 razy 85 plus odda. Więc trzymajcie za to kciuki, widzowie, jeśli jeszcze nie zostawiliście suba na moim kanale, to koniecznie subskrybujcie po więcej odcineczków z EA FC 24 Ultimate Team, będę wam mega wdzięczny, a kogo dostaniemy w tej paczce? Francja! Prawy skrzydłowy, kto to będzie? Czy to jest Dembele? <laughs> Patrzcie, jak kozacko! Teraz mogę sprzedać mojego Dembele, którego kupiłem za coinsy, a tego po prostu używać. Mega dobry trafi, to jest podwójny walkout. Mamy jeszcze Kimmicha 88. Let's go! No ta paka akurat bardzo oddała. I oprócz tego jeszcze Zinsberger to akurat słabo. Ale Kimmich 88, oprócz tego Dembele, którego będę z chęcią używał. Jestem giga podjarany. Więc tym oto akcentem możemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, elo!